Siemano, dzisiaj się zajmiemy rdzą, korozją, kur... Zobaczymy, co to wyjdzie z te, nam z tego. Niestety, no ale drobne blacharsko-lakiernicze poprawki muszą paść z mojej strony. <laughs> Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tutaj na pierwszy rzut oka, jak patrzycie sobie na auto, to nie widać. Wszystko ładnie wygląda. Chociaż znalazłyby się. Znalazłyby się szczególiki, ale pokażę wam już, o co chodzi. I już wam pokazuję, o co chodzi. O, i o to chodzi. A co to jest? <laughs> A co to wystaje? Krecik. <laughs> O Jezus. Ty bara. Drzwi też. Fuszerka, pan fuszerka. <laughs> Audi, Audi. Chciałeś Audi, to masz, teraz się męcz. Dobra. Blacharsko-lakiernicze poprawki zaraz pójdą w ruch. Przez Dawidka. Jedziemy! Mamy pomagiera. <laughs> W D czterdzieści. Psiknij tu. Taki papier ciemny sto dwadzieścia mam, ale nie wiem, czy za gruby nie będzie. Kurwa, ale zetrzesz tym w ogóle? Co ty, jak to do rdzy jest? Kur... Tata, my będziemy czyścić, kurwa. Pierdol, <laughs> pierdol to czyszczenie, ty. Nie zejdzie, to musiałbyś, kurwa, tą opierdolić.
Ty, a nie jeździ po tym. Kurwa, nie, to jest za... To do tynków, do gładzi. Dobra, idziemy po inny, kur... Dobra, mamy sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt mamy. O! Widziałeś? Idzie, idzie. Ty, uszczelkę przydałoby się zdjąć, jakby już malował. Zejdzie mu to kur... Dobra tam, zakryje się. Czemu cię wasu nie zatrudnią? Poczekaj, bo nie widać. Szmatka by się jakaś przydała. Kur... Psikniemy sobie jeszcze. Dobrze to... Dobrze to wygląda. O. Schodzi dobrze. Ty to jednak potrafisz. Ty tu będzie widać. Polerujesz. Polerujesz. Dobra. Szmatkę znalazłem. Przytrzemy sobie. Ty, a jak psikasz W D czterdzieści na uszczelkę. Kurwa, tu z piaskiem. Kurwa, z piaskiem.
O! Nie no, już mnie nogi bolą. Dobra, idę po taborek. Dobra, jedziemy dalej. No cimne jest. Nie, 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 nie. Zaraz będzie robota zrobiona. Dobra. Mamy specjalistyczny sprzęt. Zobaczymy, jak tym pójdzie. Dobra. Nie ma co zwlekać. Odtuścimy. Ryski będą. Lakier przykryje. O, przekręć jeszcze na drugą stronę. No, jak nowe. Dobra, idziemy zaraz ponaprawiać. Uprzątniemy trochę. Pół szczelce W D czterdzieści. Dajesz. <laughs> Dobra, okleimy sobie. Tasiemeczką, tasiemeczką. O, hops. Nie, ty za mało będzie. Kurwa, dobra.
No nie chcę trzymać. Do uszczelki. Dobra tam. O, okleina, proszę bardzo. O. Hops. Tu krzywo. <laughs> Dobra. To robota ma być. Raz, dwa, trzy. O. Chociaż przydałoby się raz tą... Dobra. Tak z góry, tak i później z dołu będziesz psikał. Dobra, dawaj po lakier idziemy. No, wszystko mamy. Lakier pod kolor jest. Jedziemy. I co, poczekać aż wyschnie, żeby zacieków nie robić? Myślisz, że się zrobią zacieki? A ja tu piszę, żeby poczekać. Dobra, psiknij tu grubiej i mam nadzieję, że nie... <laughs> O! No i jak nowe będziesz czekał tam. Daj spokój, kurwa. Bezbarwnym od razu? Nie no, poczekamy z tym bezbarwnym. Bezbarwny poczekamy, bo źle się położy na pewno. Trzeba trochę chwilę poczekać chyba, żeby połysk był. Nie? Nie wiem, no nie psikałem nigdy. O, zacieków nie ma. No, lakiernik z zawodu. Z zawodu lakiernik, tak. Ty debilu, ty. <laughs> Dobra, poczekamy aż wyschnie. Dobra, słuchajcie, postanowiłem, że popsikam jeszcze raz. Ach, żeby nie było widać tych rysków, nie? To popsikać się z trzy razy, żeby było grubiej po prostu. A kto to miernikiem dotyka poza tym? <laughs> No właśnie, no. <gasps> Szmatkę, szmatkę! Za daleko żeś psiknął, szmatkę daj. Jezus Maria. Lakiernik, lakiernik, na pewno lak...
Na pewno lakiernik. Tu już widać, że z, pia- <laughs> z piaskiem żeś czyścił. Dobra robota, no na pewno. Dobra, no co, czekamy na trzecią warstwę. Chociaż już tu mi się wydaje, że już nie będzie widać tych rysek. Będzie bardzo ładnie wyglądało. Nie, no ładnie będzie wyglądało. No, dobra. Nie dotykaj, jak jest, tak jest. Będzie dobrze. Tak bezbarwnym się zaraz psiknie. Ładnie jest. Ładnie, ładnie. Dobra. No i co? Zostało nam psiknąć bezbarwnym. Bo tutaj już ładnie tutaj sobie doschło. Będzie widać przejście już z tego, co widzę. Ale trzeba będzie spo- spolerować. A to już sobie kiedyś na spokojnie sobie już zrobię. Zimno jest, będzie chujowo sło, ale dobra. Ładnie jest. No, nic nie widać. No i co? No i co? Lakiernik, mówiłem lakiernik. No nikt nie chciał wierzyć. Tu, tu od tego <laughs> będzie, będzie przejście. Uszczelki się nie chciało ściągnąć. <laughs> Dobra, pokażę wam efekt końcowy, jak wyschnie. <laughs> O Jezus. Boże święty. <laughs> Dobra. <laughs> Będzie przejście od taśmy, bo nie zawinęła się do środka. Boże, dobra. Pokażę wam efekt końcowy. No i co? Nagram wam teraz na szybko, jak się prezentuje sprawa. Jeszcze dobrze nie wyschło, ale patrz. O, widziałeś? Patrz tu z góry. No. No, widziałeś? Hmm? No. Lakiernik z zawodu, mówiłem. Tu pia... Nie wiem, czy wam to pokażę. O. No są minusy, no są, są, ale tak to o. Jak ładnie.
No, przepięknie, dobra. No i co? Kolejna bardzo dobra robota. Była rdza nie martwy. <laughs> Lakiernik z zawodu. Bardzo ładnie jest. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. Robota zrobiona. Bardzo dobrze. Lakiernik z zawodu. Jeszcze odrywałem tą taśmę, ale to później sobie oderwę. Wyschnie. Mogę wstawić zdjęcie potem. Ale i tak jest bardzo ładnie. Dobra. Siemano, dobra. <laughs> Wyłączaj to. <laughs> Szkoda aż gadać.